Także dobijałaś.
A jakie masz rady dla innych osób, które właśnie może czują, że nie są w kontakcie ze swoją intuicją?
Na pewno mam rady fizyczno-biologiczne i na pewno mam rady takie bardziej energetyczno-medytacyjne, ale to wszystko jest połączone.
Mhm. Mhm.
To znaczy, jeżeli gdzieś tam jest takie poczucie, że ta intuicja nie działa, czy albo w ogóle, no właśnie, to jest ciężko odpowiedzieć na to pytanie, bo jeżeli ktoś nie słucha intuicji, to ja nie wiem, czy się zastanawia nad tym, że nie słucha intuicji.
Mhm.
Ale jeżeli na przykład jest osoba, która chciałaby rozwijać intuicję, czyli o takim czymś mówimy, że jest świadoma, że jest coś takiego, ale nie do końca jej wychodzi, to ja bym powiedziała, w pierwszej kolejności trzeba zwrócić uwagę na swoje ciało, to takie fizyczne. No mówimy o tym, co jemy. Dobrze by było, żeby to było jednak jedzenie wysokowibracyjne, ale już takie rzeczy jak na przykład alkohol czy narkotyki, no to całkiem bez sensu, jeżeli chcemy słuchać, bo alkohol to już w ogóle odpada, jeżeli chcemy słuchać intuicji.
Mhm.
Więc mówię, najpierw trzeba troszeczkę zadbać o te swoje takie wibracje swojego ciała, a dwa, no pewnie fajnie byłoby zacząć gdzieś tam medytować, bo to medytowanie nas otwiera, otwiera te nasze kanały i otwiera nas na to połączenie takie, połączenie nas i tego, co w nas siedzi tu i teraz, z jakąś tam energią, z jakimś tam źródłem i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.